3, 2, 1, start! Piękny widok! Brawa, brawa, brawa! Znakomicie już poszli! Pięknie, pięknie, 5 kilometrów przed nimi.
19. Serocki Bieg Niepodległości to okazja do sprawdzenia się na trzech dystansach. 10 km mężczyzn i kobiet, 5 km mężczyzn i kobiet i Nordic Walking mężczyzn i kobiet. Pogoda, jak widać, dopisuje, rześka, ale dla biegaczy jest to bardzo dobra pogoda.
Brawo, brawo, brawo!
W tegorocznym Biegu Niepodległości wzięło udział ponad 200 uczestników. Frekwencja bardzo dobra, było dużo więcej chętnych. Niestety ograniczenia covidowe zmusiły nas do ograniczenia liczby startujących.
Brawa, brawa, brawa! Zawodnik z numerem 41.
Na Biegu Niepodległości oczywiście nie mogło zabraknąć wsparcia powiatu legionowskiego, który włącza się aktywnie już od wielu lat w tą imprezę.
Dziękuję bardzo jeszcze raz za udział wszystkim zawodnikom. Dziękuję za walkę. Zapraszam ponownie. Do zobaczenia.